Siemano, tutaj RG Werch, gra ze mną dzisiaj Jacob i niespodzianka, Thezekori.
No, jak zawsze.
O to ja!
Price!
Dobra.
No.
Dobra, dzisiaj mapa Insomnia, tak?
Tak.
Mówiłeś? Dobrze.
Idziemy dalej.
To możemy zaczynać.
Tutaj mamy rozkład jazdy.
Zaczynamy.
No kurde.
Idziemy.
Głupku. No gdzie? Gdzie mi lecisz?
Oj.
I te mapy są niby straszne i one nie są straszne.
No i kolejny gość, który się w ogóle...
Jezus Mario, co ja wysadziłem?
Ja pierdolę, ale jajca. Gdzie wyleci?
Dobra.
Hej, koksy, chodźcie tu.
Ale ja już poszedłem do teleportu.
Ty, tutaj była kusza.
Co to z tego? Dobra, chodźcie do tego teleportu.
Bazuka! Mam bazukę.
Czekaj.
Tak jest.
Aha, tędy miałem iść. LOL.
Do teleportu.
Dobra, tu już nic nie ma, tu mam bazukę tylko.
Aha, tutaj trzeba wejść, tak?
Aha. Dobra, ciśniemy. Wow.
O.
<gasps> Strzał w luz.
Ale jajca.
Ale jajca.
To gdzie idziemy?
Ale jajca.
Tu.
Dobra, te drzwi zamknięte.
Okej.
Leć, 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 leć. Panie, dawaj, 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 ciśniemy. Kurde, no. Zawsze telefony dzwonią.
Wow, zniszczyłem to.
Nie.
No, tu jakiś laser.
To też zniszczyłem.
Idziemy dalej. No idź, tam nic nie ma.
Ej, laser. Trzeba go wyłączyć.
Jacob, tam nic nie ma.
O.
To chyba trzeba tędy przejść.
Co to w ogóle było?
<laughs> To było głupie.
Czyli wiemy teraz, że laser...
Trzeba szybko. No nie stój tam, bo zginiesz. Szybko.
Zginąłem na spawnie, brawa dla mnie.
Nie zginąłem, jestem najlepszy.
Dobra, idziemy dalej. Tędy.
O!
O. Ty, patrz. Tam była kusza, czyli chyba można go zabić.
Można go zabić kuszą?
No.
Co to jest?
To jest headcrab.
O mój Boże, czekajcie na mnie.
Kurde, nie trafiłem.
Bo ja mam Garry's Moda od dnia i nie ogarniam, co się dzieje.
No.
No a jak ja ogarniam, no ale czekajcie na mnie. Chłopcy.
No to tam idź dalej. No to... No.
Uuu, poczekajcie na mnie. To jest... Jestem ważną.
Nagranie musi trwać.
No będzie trwało, no. Laga mam. O, pryzmat.
Chodźcie, chodźcie. Idź do czerwonego, Kuba. A my idziemy do zielonego.
Dobra. To ja pójdę do niebieskiego.
Nie idę do...
To ja pójdę do zielonego.
Jestem w niebieskim, a byłem tu już. A to nie.
Co jest w zielonym?
W zielonym nie wiem, co jest.
O, w zielonym jest nowy ten, nowe pomieszczenie.
Ano.
Ty, tu są drzwi na odwrót, ale fajnie.
Wiecie, że jesteście u mnie niewidzialni?
Oj, dobra.
Ej, co to? Patrzcie tu, patrz jak ci jaka schiza.
No.
Ej, ten pociąg jedzie, a w normalnym Garry's Modzie nie mógł jechać.
No, może nie.
Przejdźcie tu. Wow.
Mam lagi.
Ej, chodźcie tu. Widzieliście to? Jak to jest fajnie. Wow. Wow. Ale jazda.
Nie! O.
Człowieku, chodź tu.
Oj.
Tutaj, tu gdzie ja. Brawo. Ja idę to...
O, nie ginie się.
No.
O.
Ale tam... Myślałem, że pojedziemy w jakąś pustkę. Coś w tym stylu.
No.
To idziemy. Na V idziesz, czy idziesz normalnie?
Ja już idę na V, bo ja już tu jestem. Ja wiedziałem, że tu trzeba zejść.
Oj.
W sensie gdzie trzeba?
O, spadłem! Boże!
Ale gdzie trzeba było zejść?
Ała, uderzyłem się jeszcze w oko.
Gdzie trzeba było wejść, Kuba?
No tutaj jest takie zejście. Takie przejście, przejście.
Nie wiem, o czym mówisz.
Nie widzicie?
No to gdzie w sumie idzie? W końcu gdzie idziemy?
Nie, nie widzimy.
No, zielone. Chodzicie do zielonego i poprowadzę was na V, nie będziemy już tam schodzić. Tu! Der.
Aha.
Gdzie? Gdzie?
Tu.
Nie widzę.
Popatrz się w dół.
Popatrzcie tu, gdzie ja jestem. Na V już zleć.
O, tutaj był
A, widzę, dobra.
Ciągle ich zabijają.
Gravity Gun.
Zaraz tam wejdę. Czekajcie na mnie.
Tutaj leżał Gravity Gun, czyli że chyba można go używać.
Czekajcie.
Ja dostałem jakiś karabin tych, no, puls.
Już idę. Ops. Widzę przejście chyba już. Jest! Udało się. Idziemy.
<laughs>
Te kostki są jakąś częścią fabularną na 100%.
Tak? No ej, tutaj są dwa przejścia.
Mhm.
To idziemy tam.
No to idziemy. O kurwa! To jest turet!
Co?
O mój Boże, tu jest turet!
Jaki turet?
Działko tureta.
Aha. To trzeba chyba z kuszy.
Nie, mam ten. Ja mam...
Czemu mnie zabiłeś?
Sorry.
No i znowu muszę tam iść.
Sorry, to ja...
<laughs>
To jest długa mapa. Bardzo długa.
Ja się mogę uleczyć, czy nie mogę się leczyć?
Nie możesz.
Aha, to jest Citizen, a co?
O, znalazłem typa! Chodźcie, chodźcie szybko do mnie. Tu, chodź, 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 chodź.
No, no.
Nie wiem, gdzie wy jesteście.
Czuję się jak w metrze.
Czemu nie stoicie w miejscu, tylko gdzieś poszliście już?
Bo myśmy znaleźli typów.
Gdzie?
No.
Podleć do nas na V. To
Ale ja jestem na V, tylko nie wiem, gdzie wy jesteście.
No tam dalej poszliśmy. Tam, gdzie zginąłeś, chodź.
jest taki budynek.
O, dobra.
O, jestem.
I tutaj o, przyszliśmy. O, tutaj.
To są nasi?
Miejsc.
No. Dobra, tylko że idziemy stąd, co nie?
Mhm. No głupku! Bo ja cię zabiję.
Jakiś typek się na mnie patrzy, ja się go boję.
Możesz się patrzeć. Dobra, jest, mamy, aktywujcie. Czy coś.
Dobra.
A nie, zabierzcie ten. Zabieramy akumulator. Co to jest? Dlaczego ono taki dziwnie jęczy?
Oj, czemu oni się tu spawnują?
Bo mogą.
No.
To jesteś ty?
Zabieram akumulator, już nie działa.
Kuba, to jesteś ty, czy nie?
Co ty robisz w ogóle?
Chyba nie.
Daj akumulator, to nie chce jechać do góry.
Bo oni stoją przy mnie i...
Musimy poszukać jeszcze coś.
No.
O, tutaj trzeba przejść. To jest podłoga! O kurde, a tu jest ochrona. Wiecie co, mam pomysł. Wiem. Trzeba wyjąć akumulator.
Ej, oni za nami chodzą, to jest chamskie. Tu musimy skoczyć pewnie.
Nie, nie przejdziemy, bo tam był... Teraz nie ma akumulatora, możemy przejść. Nie. O co chodzi? Trzeba to wyłączyć. To są nasi towarzysze.
Ała. Tutaj pewnie trzeba pójść tam, gdzie byliśmy wcześniej. Chodźcie. Tu, za mną, nie za Kubą, za mną, odwróć się, Marcin.
Aha, okej.
Mhm. To takie jakieś... O, tu są... Właśnie, mam jeden akumulator.
<laughs>
No co, drogę trzeba sobie utorować, sorry.
No.
Nie wiem, co tu trzeba robić, ale...
Wiem, granatem trzeba rozwalić ścianę na 100%.
What the... To było dziwne, ale myślałem, że ciebie jest dwóch. Czyli tutaj musimy znowu te akumulatory znaleźć.
Dobra. Ja mam akumulator.
Nie wiem, jak one wyglądają nawet.
Jak akumulatory, no to sobie zobacz tam.
Oj, tędy się nie da przejść.
Idziemy je dawać.
Do tego pomieszczenia, do którego przed chwilą weszliśmy. Tego, co mówiłeś, ej, może pójdziemy tam, bo tam może być rozwiązanie. Uwaga! Grenade! Od czegoś mam RPG. No dobra, to na pewno nie od tego.
Jakoś trzeba... Tutaj może być akumulator właśnie.
Musi być gdzieś tu, bo...
Wyjąłem.
Nie wyjmuj z tego pokoju. Tam mu.
Jeszcze jeden akumulator tylko, tak?
Mhm. Jest, wiem gdzie jest. Tu jest!
Gdzie jest?
Tu!
No to mówiłem, że... Nie, czekaj.
To ten! Co on tu był, a myśmy go mijali ciągle.
No.
Zostaw mój akumulator. Głupku.
O!
Dobra.
Patrzcie, co zrobiłem.
Otworzyli.
O, rozwiązałem zagadkę.
Tak, ty. Brawo.
No a kto podłączył akumulator?
No kurde, bo mi go zabrałeś. Chodź, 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 chodź.
No idź.
No, idziemy.
Głupku, tam. Bo tam się drzwi otworzyły.
<laughs> No i...
Tam ty w ogóle tak fabularnie nie ten.
idź!
Pociągi!
No, pociągi.
Czemu pociąg pojechał po drodze?
Bo... O kurna.
Oj!
To jest jakieś w ogóle hardkorowe miasto.
<laughs> To jest jakieś dziwne.
Patrzcie tu! O nie! Tam jest przeciwnik.
O fuck!
Crossbow.
Dobra, mam pomysł. Dobra. Przeciwnik załatwiony. Oczywiście, Marcin profesjonalna kusza.
No, <laughs> a jak?
Lata ćwiczeń.
Dokładnie tak.
Kusza jest najfajniejsza.
Gdzie oni są?
Tam na górze. Już ich nie ma.
Ty go zabijesz dziwnie. Oj, tam chyba nic nie ma.
Jezu, myślałem, że to przeciwnik.
Tu nie ma nikogo. Nie ma.
O, tu są!
Dobrze. Ale żeś go przyszpilił.
Jak on wygląda? Pokaż.
Najlepsze i tak są jak można tak ludzi do tego, do ściany w
Uważajcie, bo to jest pułapka.
tym.
Co to? Tu zlatuje! Uważajcie!
Bre.
Tak? Dobra, idziemy dalej. Tu też może być pułapka, na przykład z tego mogą kolce wyskoczyć.
Dobra. Ej, idź, idź, Zekorisan. Ty blokujesz.
Patrz, jaka fajna ta droga tutaj.
Mam iść tam, czy nie?
Ja tam idę.
Ja idę. Uuu. Ale fajne.
A nie, no dobra, to jednak było...
Otwórz drzwiczki.
Nie mogę. Odsuńcie się.
Teraz nie da się teraz wrócić.
Co?
Dobra, da się już.
Otwórz E. Tu.
Ej, nie mogę stąd wyjść.
O kurde, ta ściana mnie bije,
Kliknij tego, control.
No już.
jak ja ją uderzę, to ona mnie bije.
No, my też.
Głupia ściana. Ej, bierzcie sobie te.
Armor battery.
O, tu są te. Tu jest amunicja. Kuba, zabierz sobie tą amunicję, bo wziąłeś pistolet.
No co ty zrobiłeś?
<laughs> Sorry. Biłem, chciałem zniszczyć obrazy.
Masz mnie teraz teleportować, bo już mi się tam nie chce iść.
Musisz.
No nie mogę.
Wow.
Gdzie to jest w ogóle teraz?
Metropolis, spoko.
To jest daleko.
Dwóch na raz. To się nazywa. A nie, dobra, jednego. Fuck. No, dobra, kurde.
Dobra. Zemsta musiała być.
No, nie mogę w niego trafić. Okej. Już myślałem, że dwóch na raz, bo tak coś dziwny, dziwny widok taki był.
Jezu, co tu jest? Myślałem...
Nie, nic, to chyba ten, tylko kolor taki. O, to jest tutaj fajnie.
Co to jest?
Ale wiesz, że to może zabić, nie wchodź w to. Znasz Garry's Moda. A tutaj są kolce.
Spoko, pokój.
Ej, tu są fajne drzwi. Tu.
<laughs> Idziemy.
Tu, jeszcze. Czekaj, jeszcze tu.
Tam jest ten.
Tu jest jeszcze, tu są drzwi jeszcze. A zamknięte. O, otwarte! Wow!
Uuu.
Teraz coś wyskoczy, by było fajnie. Patrz, patrz na to.
Nic nie wyskoczy. Nie, nie idź
Szkoda.
Ej, gdzie jesteście?
tam, bo pewnie spadniesz w dół.
Nie wiem.
Nie wiem, gdzie jesteśmy.
Daleko już się żeście doszli?
Nie.
Wow, kwadraciki.
W takim pokoju z telewizorami jesteśmy.
O, siema. Wow, nie! Uff. Dobra, nie idźcie, tu nie radzę.
No co ty?
Kwadraciki śmierci.
Dobra. Chodźcie tu.
Tutaj byłem.
Nie wskakuję tu.
A tu nie. To tu.
Dobra, to tu.
No tutaj kolce są, no to nie.
Wow, tu są schody.
No, no nie.
<laughs>
No, witamy ponownie.
Tylko ja tu trochę zryłem to.
No geniuszu.
Tędy chodź. Dobra, chodźcie. Idziemy do góry.
No, to i tak to w tego. A dobra.
Jeszcze jakbym wiedział gdzie, to by było super. To jest właśnie...
Na dół, na dół, na dół jest fajniej.
To mnie wkurza, bo tu nie ma checkpointu.
Rower! Można wsiąść na rower?
Pewnie.
No nie, nie można.
Szkoda.
Kłamałem.
No, Zekowi zatorowałeś drogę powrotną.
Coś jeszcze jest? Melony. Dobra.
Buty tam są.
Dobra, jest, mam.
A wiesz, że rower możesz podnieść i sobie przesunąć.
No.
Dobra, idziemy. Tutaj teraz. Tu jest ciemno, tu jest fajnie, patrz.
Tak, ale tutaj jest dalej. No ale tam nic się nie da zrobić.
Chodź. No kurde.
No mówiłem, że tam się nic nie da zrobić. No, <laughs> spoko teraz z tym.
Chodź tu. Tu na górze, tylko na górze uważaj, bo tu jest Volus.
Okej, idź tam.
Czy jak on tam się nazywa?
To goś się zniszczy z RPG-a. Tutaj, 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 tutaj.
Albo z kuszy. Czekaj, bo tutaj jest jakieś przejście. Ale ammo.
Byłem. Tu byłem.
Tutaj ammo było dużo.
Ło kurde, ile tu się pojawia ciągle ammo. Dobra, chodź. Tutaj. Uwaga teraz, uwaga, uwaga, Wolus będzie.
Gdzie?
Tu.
Kuba!
Mówiłem uwaga!
Na Wolusa, a nie na siebie.
No mówiłem uwaga, żebyście odeszli, bo miałem RPGa w dłoni.
Ja nie mogę. Ale wiedziałeś, że jestem koło.
Ale co za debil podchodzi do Wolusa, czy ten.
Nie no.
Ja go chciałem zabić.
Ja bym nie szedł na czerwone. Jest, otworzyły się drzwi od jedynki.
No czekajcie na mnie.
Wróć do pierwszego korytarza, bo myśmy teraz się tam pojawili.
O ja, to ja się najlepiej wiesz co zrobię?
Zabij się i wróć.
O.
Nic nie pierdykło drugi raz. O, czekaj.
Czekajcie tam.
Pierdykł, czekaj, czekaj. <laughs> Dobre.
Co?
Chodźcie.
Granaty też tam się teleportują?
Dobra, idziemy, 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 idziemy.
Ej, wy też macie takiego buga tutaj?
Tu nie ma podłogi.
No, tutaj nie ma podłogi.
Co jest czar?
Jak się włącza latarkę?
F.
O, ale to kijowo. Bez latarki lepiej. To się teraz nie da wejść. Dobra.
Da się.
Dobra, jestem w jakimś biurze, które jest zarosło trawą, o dziwo. O, gość, gość, gość.
Jakiś typek.
Siema typie. Interakcja? Nie ma interakcji z tym typem.
Jest interakcja.
No kurde, ale żeś... Ja nie mogę.
Tutaj chodźcie. To w ogóle nie są straszne te mapy.
Znaczy, no bo to jest... To już coś innego.
To może w ogóle nie jest... To chyba nie jest w ogóle straszna mapa.
Wow! Co to było?
To musimy zabrać. Zabierz dysk. Zabierz dysk.
Nie wchodźcie tu! Nie wchodźcie tu!
Marcin, zabierz dysk.
Orzesz, fuck.
Który dysk?
No tam jest w skrzyni dysk.
W której?
Ej, wejdźcie do takiego pokoju, bo ja się zrodziłem w takim pokoju. Ej, wejdźcie.
A no, mam ten dysk, no i co?
Ej, słyszycie mnie?
No.
Ja się zrodziłem w jakimś pokoju bez ścian.
Pokój bez ścian.
Nie, wchodzicie do takich drzwi i tam się...
Tych się nie da już wejść. Ty tam jedyny wszedłeś.
O kurde, to ja jestem teraz gdzieś w jakimś pokoju bez ścian, takim jak w wariatkowie. I wszystko jest do góry nogami teraz.
Uuu. Nie.
O człowieku.
O kurde, jestem w pokoju też takim jak w wariatkowie.
To mówiłem.
Siema.
No, Marcin też tam niech wejdzie.
Ale tam dyski były.
Ale to ja zginę, jak tam spadnę, czy nie?
No to nie spadniesz właśnie. Znaczy nie zginiesz.
Aha, dobra. A no, faktycznie.
Ale tu się nie da już przejść dalej. Wiem, trzeba coś wykombinować.
No tutaj są przecież te.
Ten sprzęt.
No i co? Nic się nie da zrobić.
Tak, deską coś zrobimy. Wiecie szczerze, wiecie, że... O, jest wyjście, dobra, mam wyjście.
Gdzie?
To są te drzwi.
Jakie drzwi?
Tylko nie możemy ich otworzyć póki co. O, możemy. Ło, fajnie się tutaj ten stegowały. Ja popracuję trochę na kompie.
Okej, a ja idę dalej.
Jestem złodziejem. Biorę komputery.
Wow, ale...
Tutaj jest jeszcze wejście.
To jakiś wariatków.
Gdzie jesteście?
Znaczy wariatkowo.
O. Od tego się odbijamy? Nie. Myślałem, że jakieś fajniejsze.
<laughs> Do tego się odbijamy?
Uważajcie, bo...
To trzeba przebiec na tym, na sprincie.
Dobra.
Tutaj nie ma pokoju.
Hech, nie biegłem na sprincie. Tutaj coś będzie.
Ja biegłem. <gasps> O, tu można ułożyć podłogę, bo tu są specjalne te.
Chodźcie, tutaj jest.
O, to.
Jest easter egg.
To w ogóle można w to wejść.
Prizmat.
No.
On zaraz się zacznie coraz szybciej kręcić. Wykrywacz kłamstw tu jest. Jakieś studio do nagrywania. W ogóle studio do nagrywania PoczHunters.
No, to może idziemy dalej, co?
Dobrze.
O. Tu nie ma drzwi, tu są drzwi. Ale otwarte. Dobra. Uuu.
Creep.
Ty, tutaj też coś jest, patrz. To jest w ogóle taki... Świat taki dziwny.
O, patrz na ten samochód. Whip.
Jakie fajne!
O, weirdy car.
Ktoś do mnie strzela.
O, patrz, patrz, pojazd na tym. Tak zaraz na nas.
Kto do mnie strzela?
Do mnie też ktoś strzela. A, on jest tam.
O, siema. Tu było wyjście. Ej, tu jest samochód. Tu jest coś ciekawego.
Gdzie?
Taki budyneczek jest. Jest tu trzeci dysk. To jest radio samochodowe jakieś. Tu. Tu jestem.
Dziwne to.
I have a rover.
Tutaj jest parkour i chodźcie tu. O kurde.
O kurde. <laughs> No to jesteśmy... Jednym słowem.
Gdzie? Dobra, to ja jestem.
Ej, gdzie? To ja żyję dalej.
Ja jeszcze nie zginąłem.
Ja żyję.
Typie, ja wiem, gdzie to jest. To po prostu przed siebie trzeba jechać.
Dobra.
Ale tu jest jeden taki schizowy pokój. Taki
Co tu jest?
Nie wiem.
Ale fajnie. O, tu coś jest. <gasps> Jakie fajne!
Fuck.
płonący sracz.
Kurde, mogłem na V.
Robię burdel w kafejce.
No i co to robi?
Dobra, to może przechodzimy mapę, co?
Co?
Może przechodzimy mapę.
No przechodzimy cały czas, szukamy czegoś.
Ej, a ja wiem, o co chodzi. Bo tu są trzy miejsca, a trzy dyski są. Tylko dyski już są daleko. Ja jeden wiem, gdzie jest.
Gdzie jest?
No jeden leży tu.
Gdzie, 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 gdzie?
Można zduplikować. W sumie.
O, ja wiem, gdzie jest tamten poprzedni, tylko niedokładnie.
Chyba będzie git.
O, tak. Wiem w jakim jest pomieszczeniu.
A nie, to jednak nie ma żadnego znaczenia.
O!
Sorry. O, tu jest... Tu! O kurna, turet. Turet!
Idę.
Ej, no dlaczego zabiłeś mnie prawie rowerem? Boże. Tak, bij to crowbarem. Dobra, jakoś inaczej.
Sorry.
Globusem, ale żeby globusem w ludzi rzucać, no trochę kultury, no.
Zamknięte?
Krokiek.
Otwarte. Wow! Ale fajnie.
Zasiadam wióry.
Skaczesz czy nie skaczesz?
Uuu. Przecież nawet nic... Ale fajnie.
Where are you? Mam.
Gdzie ty jesteś, Zekowi?
Tu jestem. Wow, tu do nieba się wchodzi, patrz. Tutaj.
I'm from Amnia. You can't run from heaven.
Chodź. Jakie fajne.
No tutaj się wchodzi.
I co teraz?
Whoa.
No fuck.
Ty.
Why?
Co?
Koniec!
Już?
Insomnia, an abstract map.
Koniec!
Players, Geratium, nie, myśmy tak się nie nazywali. A nie, player testers. Special thanks to Valve Developer Community, Half-Wit, O, created by Sagdriva. Pewnie ryjec będzie na koniec.
Fajnie by było.
<laughs> No, fajnie by było.
Nie wiem, się zesrał. Dobra, to by było na tyle.
Żegnamy się z wami.
Nie. Nie, jeszcze coś będzie.
Tak, to będzie.
Nic nie będzie.
A, czarny ekran. Dobra, no to siema.
Siemanko.